Mam za mało terenów. Brakuje mi moich kolonii. Podbiję Grenlandię. Brazylia, podbijamy Paragwaj. Jasne. Podbiję kraje mające na końcu stan i jeszcze trochę krajów. Mam za mało terenów. Mam za mało terenów. Podbiję trochę państw. Polska wojna. Nigdy ci się nie uda. Zobaczymy. O nie, ale znam tajny sposób, jak teleportować się do innego wymiaru. Co? O co jest? Widzę, że jeszcze są Austro-Węgry, Imperium Rzymskie, Jugosławia i Wielka Brytania ma kolonię w Ameryce, a Rosja ma Alaskę. Niemcy wojna. O nic z tego nie wyszło, ale nie zauważyłem Imperium Kraj Nordyckich. No i znowu nic.
Wreszcie coś.
Włochy wojna. Włochy wojna. Włochy wojna. No nie, jak tak dalej pójdzie, to moje imperium upadnie. Włochy wojna.
Włochy, oddawaj tereny. Nie. No nie wierzę w to, moje imperium upadło. Trzeba je przywrócić. Jest, jest. No może tak się nie będę cieszył, bo nie pokonałem Jugosławii. Rosja wojna. Austro-Węgry i Niemcy dołączacie do sojuszu. Jasne. Wielka Brytania dołączasz do sojuszu. Jasne. USA dołączasz do sojuszu? Jasne. Włochy dołączacie do sojuszu. Jasne. Japonia dołączasz do sojuszu. Jasne. Dobra, 3, 2, 1. Już. To już jest twój koniec.
Sorry Polsko, zdradziłem Rosji, jak się przeteleportować do innego wymiaru już tak nie będę, zaraz przeteleportuję cię do innego wymiaru, ale nie tego, gdzie żyjesz, ale podobnego.
O co jest kolejny wymiar? Chorwacja, robimy Jugosławię, oczywiście. Ukraina, Białoruś wojna. Dużo się dzieje na tym świecie. Ja też muszę być większy. Polska wojna.
Polsko, to znowu ja, twórca gry, teraz cię teleportuję do tego wymiaru, w którym żyjesz, jednak jest mały problem, bo będziesz mieć tylko trochę swoich terenów.
Czekaj, co o?